Ta sprawa z dwa tysiące dziewiętnastego roku wstrząsnęła Teksasem. Kobieta i jej nowonarodzona córka zniknęły, a ich poszukiwania wciągnęły całą lokalną społeczność. Tragiczny finał tej historii zszokował wszystkich, gdyż nikt nie mógł sobie wyobrazić, kto był odpowiedzialny za ten okropny czyn. trzydziestotrzyletnia Heidi Broussard pracowała jako kelnerka w restauracji w Teksasie, w mieście z populacją około siedmiu tysięcy osób. Jednocześnie studiowała na weterynarii, marząc o zostaniu weterynarzem. Niedawno zaręczyła się ze swoim chłopakiem, Shane'em Currym, z którym była przez dziesięć lat. Ich związek zaczął się w pracy, gdzie szybko się w sobie zakochali. Para miała syna, pięcioletniego Cusa, który urodził się, gdy jeszcze mieszkali w Luizjanie. Heidi miała najlepszą przyjaciółkę Megan Fuse, którą poznała na obozie dziecięcym, gdy miała jedenaście lat. Od razu się zaprzyjaźniły i utrzymywały przyjaźń przez dwadzieścia lat. Jej przyjaciółka, również w wieku trzydziestu trzech lat, pracowała jako organizatorka wesel. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy Heidi ogłosiła, że jest w ciąży, Megan również ujawniła, że spodziewa się dziecka. To ucieszyło Heidi, która marzyła o dzieleniu się z przyjaciółką radościami i kłopotami związanymi z ciążą i wychowywaniem dzieci. Dla Heidi, przypomnę, było to już drugie dziecko. Przyjaciółki spędzały razem dużo czasu, planując każdy aspekt swoich ciąż i nadchodzących narodzin. Kupowały ubranka dla noworodków, łóżeczka, pieluchy, uczestniczyły w zajęciach prenatalnych i chodziły razem na basen. Megan była nawet obecna przy narodzinach obu dzieci Heidi, w tym małej Margot w listopadzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ich relacja była tak bliska, że marzyły, że ich córki też zostaną najlepszymi przyjaciółkami. dwunastego grudnia rano o siódmej trzydzieści Heidi odwiozła syna do szkoły. Jednak o czternastej szkoła zadzwoniła do jej narzeczonego Shane'a, informując go, że Heidi nie pojawiła się, aby odebrać syna. Było to bardzo nietypowe, gdyż nigdy wcześniej się nie spóźniała. Shane natychmiast pojechał do szkoły, odebrał syna i wrócił do domu, spodziewając się znaleźć tam Heidi i ich córkę. Zakładał, że Heidi mogła być zmęczona i zasnęła z dzieckiem, zapominając po prostu odebrać syna ze szkoły, ale w domu czekała na niego niemiła niespodzianka. Dom był pusty. Shane próbował uspokoić się, myśląc, że Heidi i dziecko mogły wyjść na spacer i stracić poczucie czasu. Próbował dzwonić do swojej ukochanej, ale ona nie odpowiadała. Następnie zadzwonił do jej najlepszej przyjaciółki, która również miała niedługo rodzić. Jednak ona powiedziała, że tego dnia nie widziała Heidi. Wydawało się to dziwne, ponieważ komunikowały się i spotykały codziennie. Shane zaczął przeszukiwać dom w poszukiwaniu wskazówek i zauważył, że wszystkie rzeczy dla dziecka nadal były w domu, włącznie z ubrankami, pieluchami i innymi atrybutami. Także klucze i portfel Heidi były na swoim miejscu. Zrozumiał, że coś jest nie tak. Nigdy nie wychodziła z dzieckiem bez tych rzeczy.
Zaniepokojony Shane poczekał jeszcze trochę, a następnie około dziewiętnastej zadzwonił pod numer alarmowy dziewięćset jedenaście i zgłosił zaginięcie Heidi i noworodka. Shane nie mógł znaleźć spokoju, dosłownie zaczął płakać. Czuł w swoim sercu, że coś złego się stało. Próbował się uspokoić, myśląc, że może gdzieś utknęła, ale dlaczego nie wzięła nawet portfela? Ludzie po prostu nie znikają. Miał rację, jego przeczucia się sprawdziły, a on nawet nie mógł sobie wyobrazić katastrofy, która na niego czekała. Policja szybko przybyła i rozpoczęła poszukiwania Heidi i jej nowonarodzonej córki. Badanie domu nie wykazało żadnych śladów wtargnięcia, włamania czy walki. Wszystko było starannie poukładane. Początkowo policja podejrzewała Shane'a, gdyż w takich przypadkach podejrzenie często pada na partnera. Jednak jego alibi było solidne, spędził cały dzień w pracy. Pomimo tego wielu nadal podejrzewało, że Shane mógł być zamieszany w zniknięcie Heidi. W tym czasie aktywnie dyskutowano sprawę Chrisa Wattsa, który zabił swoją żonę i dwie córki, i ludzie nie mogli się oprzeć porównaniom tych zdarzeń. Shane udzielał wywiadów, a jego zachowanie wydawało się ludziom nieszczere, co rzuciło cień na jego słowa. W rezultacie był nękany w mediach społecznościowych. Wspomniał, że ostatni raz rozmawiał z Heidi przez telefon około ósmej trzydzieści rano. Poinformowała go, że odwiozła ich syna do szkoły, a potem odwiedziła targ książek z ich córką i kupiła kilka książek, które planowała przeczytać. Heidi uwielbiała książki, tworzyła własną bibliotekę w domu. Pożegnali się, a Shane wrócił do pracy. Nie otrzymał więcej wiadomości od niej. Detektywi zaczęli dokładnie badać dom i okolice. Okazało się, że samochód Heidi znajdował się w garażu. Shane potwierdził, że zawsze używała tylko swojego samochodu i nie korzystała z taksówek. To oznaczało, że musiała być gdzieś w pobliżu. Kobieta i jej dziecko zostały zgłoszone jako zaginione, a poszukiwania rozprzestrzeniły się na całe hrabstwo. Podczas przeszukiwania okolicy wokół domu śledczy znaleźli kamery monitoringu w sąsiednim domu i poprosili o nagrania. Zaczęli je analizować i przeprowadzać wywiady z sąsiadami. Wideo pokazało, że Heidi wyszła z dziećmi do szkoły o siódmej trzydzieści rano. Potem wróciła do domu z córką. Później Heidi i dziecko wyszły z domu i wsiadły do srebrnego samochodu. Jakość nagrania była niewystarczająca, aby rozpoznać tablicę rejestracyjną, a nawet markę czy też dokładny model samochodu. To był ostatni raz, kiedy Heidi była widziana żywa. Jedna z sąsiadek zeznała, że rano widziała ją na ich osiedlu. Niosła dziecko i podchodziła do zaparkowanego w pobliżu samochodu. Wydawało się, że Heidi wyszła z dzieckiem w towarzystwie nieznanej osoby. Policja postanowiła zidentyfikować tę kobietę. Partner zaginionej Shane wskazał, że srebrny samochód, do którego wsiadła Heidi, wyglądał jak samochód jej przyjaciółki. Był przekonany, że Heidi nie wsiadłaby do samochodu z prawie nieznaną osobą.
Co ciekawe, przyjaciółka miała klucz do ich domu na wypadek awaryjnych sytuacji. Gdy detektywi skontaktowali się z nią, zaprzeczyła jakiemukolwiek udziałowi w jej zniknięciu. Twierdziła, że tego dnia się nie widziały i dodała, że to być może Shane jest zamieszany. Powiedziała, że Heidi wielokrotnie skarżyła się na jego agresywne zachowania, w tym przemoc fizyczną. Według niej Shane często pił alkohol i mógł uderzyć Heidi. Próbowała go opuścić, ale po dowiedzeniu się o drugiej ciąży zdecydowała się zostać i dać mu kolejną szansę. Shane oświadczył się jej, przygotowywali się do ślubu, ale później być może wrócił do starych nawyków. Przyjaciółka pokazała policji zdjęcia Heidi z siniakami jako dowód. Jednak po szczegółowym badaniu okazało się, że jeden z siniaków mógł być od upadku, a drugi od domowego wypadku, co nie wskazywało na przemoc domową. Policja nie znalazła potwierdzenia słów przyjaciółki o przemocy ze strony Shane'a. Shane kategorycznie zaprzeczył zarzutom, twierdząc, że on i Heidi się kochali i planowali ślub, a w ich związku nie było miejsca na przemoc. Podczas śledztwa policja znalazła inne kamery monitoringu w pobliżu i zebrała nowe nagrania o lepszej jakości. Detektywom udało się zidentyfikować samochód na nagraniach i doszli do wniosku, że był to rzeczywiście samochód Megan, który rozpoznał Shane. To wskazywało, że Megan, pomimo swoich zaprzeczeń, spotkała się tego dnia z Heidi. Stała się więc główną podejrzaną w porwaniu Heidi i jej dziecka. Obserwacja jej domu doprowadziła do nowych odkryć. Obserwując jej chłopaka, Christophera, zauważono, że poszedł do sklepu kupić mleko dla niemowląt. Gdy podszedł do niego detektyw, pokazał mu zdjęcie małej Margo na rękach Heidi. Christopher rozpoznał tę dziewczynkę i potwierdził, że Megan przedstawiała to dziecko jako swoje i że przebywało z nią w domu. To rozwiązało wszelkie wątpliwości co do zaangażowania Megan w zniknięcie Heidi. Policja uzyskała nakaz przeszukania i ponownie udała się do jej domu w Houston, gdzie zapukali do drzwi. Wyszła z domu, trzymając w rękach nianię elektroniczną. Kobieta wyglądała na wyraźnie zaniepokojoną. W pokoju dziecięcym spokojnie spała dziewczynka w łóżeczku. Megan twierdziła, że to jej dziecko i że nie miała nic wspólnego ze zniknięciem Heidi i jej córki. Nikt jednak nie wierzył jej słowom. Shane rozpoznał swoją córkę po twarzy i ubraniach. Opieka społeczna zabrała dziecko i tymczasowo umieściła w rodzinie zastępczej. Policja dokładnie przeszukała dom w poszukiwaniu dowodów. Wewnątrz nie znaleźli nic podejrzanego, ale gdy wyszli na zewnątrz, zobaczyli srebrny samochód, ten sam, do którego wsiadła Heidi. Podchodząc bliżej, detektywi poczuli silny zapach rozkładu, który dobrze znali. Otwierając bagażnik, znaleźli ciało Heidi zapakowane w dużą torbę sportową.
Ciało było w stanie rozkładu. Megan została natychmiast aresztowana. Badania D N A potwierdziły podejrzenia policji. Dziewczynka znaleziona w domu Megan była córką Heidi i Shane'a. Dziewczynka została zwrócona ojcu, który został teraz sam z dwójką dzieci tuż przed świętami. Rodzina przygotowywała się do Bożego Narodzenia, pakując prezenty, ale teraz ich plany zostały zrujnowane. Nie będą mogli świętować Bożego Narodzenia już nigdy razem. Shane przez długi czas nie mógł uwierzyć, że Megan, która była najlepszą przyjaciółką Heidi i z którą byli przyjaciółmi przez ponad dwadzieścia lat, mogła popełnić tak straszny czyn. Mieli bardzo bliskie, zaufane między sobą relacje, nigdy się nie kłócili i nikt nie mógł przewidzieć takiej rzeczy. Po zniknięciu Heidi Megan dzwoniła do Shane'a codziennie, aby dowiedzieć się, jak przebiega śledztwo. Shane nawet nie pomyślał, że ona była zbyt opętana Heidi i chciała być z nią każdą minutę. Była zazdrosna i obrażona, gdy Heidi spędzała czas z mężem i dziećmi bez niej. Śledztwo wykazało, że po zniknięciu Heidi Megan aktywnie śledziła jej poszukiwania i postępy śledztwa na swoim telefonie i komputerze. Ciągle szukała informacji o alercie, wpisując nazwisko Heidi sto sześćdziesiąt dwa razy do wyszukiwarki. Autopsja wykazała, że Heidi została uduszona rękami. Sprawa została przekwalifikowana na morderstwo, a śledztwo trwało dalej. Megan powiedziała śledczym, że urodziła w centrum porodowym w The Woodlands na północ od Houston dziesiątego grudnia, kilka dni przed zniknięciem Heidi, i tego samego dnia przywiozła dziecko do domu. Jednak podczas przesłuchania nie potrafiła przypomnieć sobie nazwy centrum, aby potwierdzić swoje słowa. Policja skontaktowała się ze wszystkimi centrami porodowymi w stanie, ale nikt nie miał zapisu kobiety o imieniu Megan. Okazało się, że nigdy nie korzystała z opieki medycznej i nie była zarejestrowana w trakcie ciąży, oszukując swojego chłopaka, twierdząc, że co tydzień odwiedza lekarza. Policja śledziła ruchy telefonów Heidi i Megan i stwierdziła, że razem podróżowały do domu Megan w Houston, gdzie później znaleziono ciało Heidi w samochodzie. Okazało się, że samochód Megan z ciałem Heidi stał przed domem jej chłopaka przez cały tydzień. Megan używała tego samochodu pomimo nieznośnego zapachu rozkładającego się ciała. Ciekawe, jak Christopher, chłopak Megan, nie zauważył tego zapachu. Został wezwany na przesłuchanie. Christopher powiedział śledczym, że był z Megan około dwa lata, ale w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku postanowił z nią zerwać, ponieważ miał dość tego związku. Poprosił ją, aby się wyprowadziła, ale ona była temu zdecydowanie przeciwna i poprosiła, aby zostać w innym pokoju, ponieważ nie miała dokąd pójść. Współczuł jej i pozwolił zostać. Mieszkali w różnych pokojach w jego domu, prawie się nie komunikowali. Nie mógł jej wyrzucić, a gdy dowiedział się o ciąży, postanowił spróbować od nowa. Christopher dotknął brzucha Megan tylko kilka razy podczas jej ciąży, ale nie zdawał sobie sprawy, że to oszustwo.
Przyznał również, że z powodu napiętych stosunków nigdy nie widział jej brzucha bez ubrania, ale zauważył, że rośnie i nie podejrzewał oszustwa. Za każdym razem, gdy Megan umawiała się na wizytę u lekarza, Christopher był poza miastem. Ale tak naprawdę i tak nie chciał iść z nią do lekarza. Był również poza miastem w trakcie porodu. Megan powiedziała mu, że urodziła córkę na plaży podczas spaceru. Gdy wrócił do domu i zobaczył ją z dzieckiem na rękach, według niej poród przebiegł dobrze i nie szukała pomocy medycznej. Rodzina Megan komunikowała się z nią przez wideo rozmowy i twierdziła, że wyglądała na szczęśliwą z dzieckiem. Jej krewni odwiedzili ją kilka dni przed porodem i potwierdzili, że wyglądała na ciężarną. Nie wątpili w jej ciążę. Nosiła obcisłe ubrania, miała duży brzuch. W rzeczywistości zaaranżowała ciążę i oszukała wszystkich, włącznie z chłopakiem Christopherem, który sądził, że miała urodzić pierwszego grudnia. Był to dziewięciomiesięczny, złowieszczy plan opracowany przez Megan, aby porwać dziecko Heidi jeszcze przed jego narodzinami. Megan chciała odzyskać swojego chłopaka, Christophera. Po odkryciu oszustwa Christopher zerwał z nią i tymczasowo zamieszkał u matki z powodu nękania przez dziennikarzy. Nie został oskarżony, gdyż policja uznała, że nie był świadomy planów Megan. Był tylko świadkiem w sprawie. Megan wychowała się w licznej rodzinie, z dziewięciorgiem rodzeństwa, gdzie najmłodszy brat miał tylko dziewięć lat. Zawsze marzyła o wielu dzieciach i dużej rodzinie, ale nie mogła zajść w ciążę. Jej związek z chłopakiem się nie układał, a desperacja doprowadziła do narodzin strasznego planu. Gdy dowiedziała się o ciąży bliskiej przyjaciółki, pozazdrościła jej i marzyła o posiadaniu własnego dziecka. Postanowiła, że dziecko swojej przyjaciółki rozwiąże wszystkie jej problemy. Zwabiła Heidi i dziecko do swojego samochodu i odwiozła je daleko do domu. Tam zaatakowała Heidi i udusiła ją, po czym włożyła ciało do bagażnika i wróciła do domu z dzieckiem. Policja stwierdziła, że Megan była bardzo dobrze obeznana ze wszystkimi aspektami śledztwa. Ciągle sprawdzała wiadomości na telefonie i komputerze, szukając informacji o śledztwie, wpisując nazwisko Heidi sto sześćdziesiąt dwa razy. To wskazywało na jej silne zainteresowanie postępami. Aktywnie śledziła sytuację, aby wiedzieć, co się dzieje. Christopher również zauważył, że Megan miała skomplikowane relacje z chłopakami. Często ich zostawiała. Przyznał, że na początku ich związku Megan wydawała się idealna, ale z czasem zaczął dostrzegać jej kłamstwa i manipulacje. Był zszokowany, jak daleko była w stanie się posunąć, aby osiągnąć swój cel. Śledczy również odkryli, że Megan często odwiedzała różne fora i grupy w mediach społecznościowych, gdzie omawiano tematy ciąży i wychowywania dzieci. Wykorzystywała tę wiedzę, aby stworzyć iluzję swojej ciąży. Starannie przygotowywała się do swojej roli, studiując wszystkie aspekty ciąży i porodu, aby nie wzbudzać podejrzeń u innych. Śledztwo wykazało, że działała bardzo ostrożnie i przemyślanie. Miała szczegółowy plan, postępowała zgodnie z nim, aby uniknąć wykrycia.
Jej oszustwo było tak przekonujące, że nawet najbliżsi nie podejrzewali jej prawdziwych zamiarów. Gdy rozpoczęły się poszukiwania Heidi, starała się wyglądać na bardzo zmartwioną zaginięciem swojej przyjaciółki. Dzwoniła do lokalnych stacji telewizyjnych, aby zwrócić uwagę opinii publicznej na sprawę. To skutecznie odwróciło podejrzenia od niej. Megan została oskarżona o porwanie Heidi i jej dziecka oraz o morderstwo, za które groziła jej kara śmierci. Okazało się, że w swojej kryminalnej historii miała już przykłady kradzieży. Oskarżenie argumentowało, że nie tylko zamierzała porwać dziecko, ale także zabić Heidi. Megan wiedziała, że ona nigdy dobrowolnie nie oddałaby swojego dziecka i była gotowa podjąć skrajne środki. Według jednego z ich wspólnych znajomych, druga ciąża Heidi była nieplanowana, a ich sytuacja finansowa niestabilna. Heidi rozważała, żeby jednak pozbyć się dziecka, ale Megan nalegała, by zatrzymała je, a nawet zaproponowała, że sama je weźmie. Nikt nie traktował tych słów poważnie, ale być może wtedy uformował się plan Megan. Heidi później zdecydowała się zatrzymać dziecko. Narzeczony Heidi, Shane, był zdruzgotany stratą, nie wiedział, jak dalej żyć z dwójką dzieci. Podejrzewał, że Megan miała wspólnika, ponieważ Heidi była silniejsza i nie mogłaby sobie z nią po prostu poradzić. Rodzina Heidi również podejrzewała, że Megan miała pomocnika, ale nie sądzili, żeby był to jej chłopak, ponieważ chciał z nią zerwać, a ona trzymała go przy sobie kłamstwem o dziecku. Świadek twierdził, że widział kogoś innego w samochodzie z Megan i Heidi, ale nie rozpoznał twarzy. Jednak ta informacja nie została potwierdzona. Shane opowiadał, że Megan powiedziała mu i Heidi, że urodziła dziewczynkę ósmego grudnia, ale nikomu nie pokazała dziecka. Nie zamieściła nawet zdjęć w mediach społecznościowych, tłumacząc się tym, że miała sen, w którym ktoś porwał jej dziecko. To bardzo ją przestraszyło, więc postanowiła, że nikomu go nie pokaże. Przed zniknięciem Heidi wyrażała swoje niezadowolenie z tego, że Megan nie zaprosiła jej na poród, mimo że ona była obecna przy obu porodach Heidi. Obraziła się, ale Megan usprawiedliwiła to przesądami i niechęcią do dzielenia się tym momentem z innymi. Shane, analizując przeszłość, przypomniał sobie inny przypadek. Podczas wypisu Heidi ze szpitala Megan nie mogła się wręcz oderwać od jej dziecka i ciągle prosiła, by je trzymać. Już wtedy wykazywała niezdrowe nim zainteresowanie, ale nikt nie zwracał na to uwagi. Nie wiadomo również, dlaczego zostawiła ciało Heidi w bagażniku swojego samochodu, zamiast się go pozbyć. Na procesie Megan nadal twierdziła, że dziecko było jej. Psychologiczna ocena wykazała, że cierpiała na zaburzenia afektywne dwubiegunowe i zespół stresu pourazowego, ale została uznana za poczytalną i zdolną do stanięcia przed sądem.
Dowody były przytłaczające przeciwko niej i było jasne, że zaplanowała i starannie przygotowała się do morderstwa. Pod wpływem swojego adwokata zawarła ugodę, przyznając się do winy, aby otrzymać łagodniejszy wyrok i uniknąć kary śmierci. Zrzekła się prawa do apelacji. Krewni Heidi zgodzili się na ugodę, aby uniknąć niekończących się apelacji. Została skazana na pięćdziesiąt pięć lat więzienia bez możliwości zwolnienia warunkowego. Podczas wyrokowania sędzia stwierdził, że niemożliwe jest znalezienie sprawiedliwości dla tego przestępstwa. Powiedział tak. Pozbawiłaś niewinne dziecko możliwości dorastania z matką, zniszczyłaś całą rodzinę. Niezależnie od tego, jak długa i surowa jest kara, niczego już nie zmieni. Ta historia podkreśla również znaczenie zaufania i otwartości w relacjach. Shane i Heidi byli bliskimi przyjaciółmi z Megan przez wiele lat, ale nikt nie podejrzewał jej prawdziwych intencji. Powinno nam to przypominać, że nawet najbliżsi ludzie mogą mieć ukryte motywy i istotne jest to, aby być uważnym na zmiany w zachowaniu i nastrojach bliskich. A kolejną ważną lekcją tej historii jest to, że kłamstwa i manipulacje mogą mieć dalekosiężne konsekwencje. Megan udawała ciążę przez wiele miesięcy, a kłamstwo doprowadziło do zniszczenia kilku żyć. Nie tylko dla rodziny Heidi, ale nawet dla swojej przysporzyła im w końcu cierpienia. Kłamstwa mają tendencję do kumulowania się i ostatecznie prowadzą do katastrofy. To już koniec tej historii. Dajcie znać w komentarzach, co o niej sądzicie. Czy znacie kogoś, kto ukrywał swoją ciążę przed bliskimi, a raczej w zasadzie jej brak, nieistniejącą ciążę, oraz czy wy dalibyście się tak nabrać przez tyle miesięcy? Co sądzicie? No i ostatnie pytanie. Czy ktoś z waszych bliskich też tak bardzo, znaczy tak bardzo może nie, ale bardzo mocno was oszukał, co spowodowało, że na przykład teraz nie macie kontaktu? Jestem bardzo ciekaw. Dajcie znać, jak to wygląda z waszymi relacjami. Ja bardzo dziękuję za dziś, za każde polubienie i każde zasubskrybowanie kanału. Bardzo dziękuję. Pomagacie mi się w ten sposób rozwijać. Dbajcie o siebie. Do usłyszenia w następnym nagraniu.